Witam serdecznie, witam na naszym stoisku.
No, witam również.
Jesteś twórcą tych obrazów pięknych, portretów końskich, które nam, nas otaczają. No, bez fałszywej przesady należy powiedzieć, że jesteś jednym z wybitniejszych współczesnych malarzy, który jest zafascynowany koniem. Powiedz troszkę o problemie koń, a sprawa polska.
<laughs> Dziękuję bardzo za słowa uznania. E, wiadomo, że konia sprawa polska jest to duża sprawa, ale jeszcze od czegoś bym innego zaczął, że odkąd pamiętamy, a ucząc się historii, koń zawsze był w naszym życiu, począwszy od grot w Lascaux czy Altamirze, poprzez całe e, pokolenia, wieki, czy wojen, czy e, aktualnie dzisiaj sportu, rekreacji, tak jak te targi są tutaj, między innymi to stoisko jest e, e, promujące ten sport, trochę turystykę konną. I w moim życiu, bo może to jest najważniejsze, już nieważne co było wcześniej, że koń spełnia bardzo ważną rolę.
No właśnie, no bo jesteś oddany, twoja cała sztuka jest związana.
Jest to moja, ja jestem od, tak, ja od praktycznie dyplomu, gdzie pisałem pracę magisterską o naszym, naszych wybitnych malarzach, właśnie koni, o braciach Kossakach. Też swoje prace były jakieś takie moje impresjami na temat koni na dyplomie. I po jakiejś takiej długiej przerwie wróciłem do zawodu od kilkunastu lat i stwierdziłem, że szkoda to marnować, ponieważ jest to moja pasja, jednocześnie jest to moje hobby, a najważniejsze jest to mój zawód, prawda?
No tak, ale to nie ma nic wspanialszego na świecie, jak się człowiekowi trafi.
Trzy w jednym mieć, prawda?
E, tak, <laughs> oczywiście.
Natomiast oprócz tego, no, jak wszyscy pamiętają, a znają mnie w Łodzi ludzie jeszcze od y, czasów y, Akademickiego Klubu Jeździeckiego, y, naszych wspólnych pobytów w Bogusławicach.
Jasne, tak.
Ja się z tym środowiskiem bardzo identyfikuję, związałem się. W międzyczasie, uprawiając ten zawód, też zrobiłem uprawnienia sędziowskie Polskiego Związku Jeździeckiego. Jestem sędzią, mam pierwszą klasę w skokach i w zaprzęgach. Może nie tak czynnie, ale dość często uczestniczę w tych zawodach.
No, na stoisku są twoje dzieła, twoje prace, przepięknie oprawione, eksponowane.
Tak.
Powiedz mi, czy, czy te dzieła, te obrazy są w zasięgu kieszeni przeciętnego zjadacza chleba? Jakbyś troszkę uchylił rąbka tajemnicy, bo rozumiem, że to są umowy, umowy cywilne między twórcą a nabywcą, ale je, tak, <laughs> a jeśli, jeśli można te dzieła kupić, a, a, a ustaliliśmy wcześniej, że można, to jaki rząd wielkości, powiedzmy od, od jakiej sumy można negocjować?
A nawet cywilnoprawne mogą być. <laughs> Ja mówię od tego, przy handlu końmi i się mówi, ile koń kosztuje, każdy widzi, prawda, nie ma ceny.
Tak.
Te prace są w różnej cenie.
To też wszystko zależy od tak zwanej, jak wcześniej powiedziałaś, od umowy.
Tak, tak.
Ale mniej więcej tak jak na stronie mojej galeria myślnik arts kropka com jest to oferta cenowa w granicach dwóch tysięcy złotych. Owszem, ceny są różne, to też wszystko zależy, czy ja się będę upierał, ale to jest ta górna, oczywiście, i to myślę, że każdy negocjuje w dół, prawda?
Mhm. Ale rozumiem, że te dwa tysiące jest do negocjacji.
I to są rysunki, które powstały w zeszłym roku. Ja od dwutysięcznego roku, gdzie pojechałem po raz pierwszy do Janowa i się w nim zakochałem, mimo że moją macierzystym klubem, stadniną, znaczy stadem, nie mylić stadniny ze stadem, mówię, profesjonalni, <laughs> profesjonaliści nie powinni porównywać stadniny i stada.
Wie, <laughs> Bogusławice, tak. Tak.
I było stado ogierów w Bogusławicach. Ja tam spędziłem, tak jak i ty, dużo czasu. Ja spędziłem tam całą młodość.
Kawał, szmat życia.
Yy, związałem się z nimi na dobre i na złe. A od kilkunastu lat jeżdżę raz w roku do Janowa na aukcję, gdzie jest to fantastyczne miejsce i tam się właśnie spotyka cały świat koniarski, jednej rasy, co prawda, mimo że mówimy w takim środowisku na nich Bin Ladeni, ponieważ to jakże szlachetne.
Tak. Ale <laughs> jakże szlachetnej. <laughs>
Polska hodowla koni arabskich jest chyba najwybitniejszą hodowlą na świecie. Wspaniała atmosfera w Janowie i te konie po prostu, one są nawet, tak, to są portrety Arabów i to są konie, które są rozpoznawalne.
To są portrety Arabów.
Każdy hodowca, każdy właściciel konia, który nawet czy ma klacz, czy krył ogierem danym, rozpoznaje tego konia. Ja staram się uwzględnić w swoich pracach charakter konia, prawda, żeby on był rozpoznawalny. Każdy szczegół, no to mówię, no to można malować jak się chce, a la prima szybko, natomiast to są jakby studia tych koni.
Mhm, nad końskim, końską sylwetką, tak.
Na koń jest bardzo trudnym elementem, zwierzęciem i obiektem do namalowania. Ja poświęcam na to naprawdę mnóstwo czasu i myślę, że chociaż mam trochę w swoich gdzieś tam archiwach prac starszych, których bym się też nie powstydził, natomiast tych się prac nie mogę powstydzić. Natomiast no, przygotowując taki, taką pracę, troszeczkę czasu poświęcam na obserwację, na szukanie materiałów odpowiednich. To musi być coś takiego, żeby później w pracy było to, a jednocześnie ruszyło pod względem warsztatowym czy jakimś innym, prawda, już od strony formalnej. No.
Dziękuję bardzo, musimy kończyć.
Dziękuję bardzo.
Koń jest takim przedmiotem do rozmowy.
<laughs> Dziękuję bardzo. Zapraszam wszystkich, którzy będą nas oglądali, oglądają, do wejścia na moją stronę, ewentualnie na kontakt e-mailowy i do nabywania tych pięknych prac, pięknych koni w moich pracach, o inaczej. <laughs>
Dziękuję bardzo, dziękuję ci.